Dobry, dzień dobry moi drodzy, witam na odczycie z okazji Nowiu Księżyca w znaku Wagi, 21 października 2025. Dobra, karty chciały się wybrać, są dwa wybory, 1, 2. Wybierajcie intuicyjnie. Co w tej energii chce Wam być przekazane dla jedynek? Co ważne, istotne, no nowie to są początki. Okej. Słuchajcie, dobra, piękne tematy. Po pierwsze, jest dla Was przekaz, w którym jest powiedziane: stawiaj czoła wyzwaniom życiowym z wdziękiem, zachowując wewnętrzną stabilność i spokój w obliczu zmian. No, jak na wagę przystało. Harmonia, spokój, zrównoważenie, sprawiedliwy osąd. Teraz tak, jeszcze jest jeden temat, w którym tutaj, bo mówią, chciały być anioły. I anioł mówi, że niemowlęta mogą nagle odwrócić wzrok i uśmiechnąć się pięknie, bo one widzą anioły. I chcą Wam powiedzieć, że są obok Was, że Was wspierają, że macie przewodników, że macie energie, które Was też prowadzą, że wszystko jest ok, że zaufajcie. Następna informacja, która chce przyjść, mogą być ważne różnego rodzaju spotkania. Spotkania, rozmowy w większym gronie, mniejszym, tylko w parach, ważne, istotne tematy. To mogą być spotkania nowych też ludzi, nowe współprace, zaangażowanie. Warto też gdzieś wyjść do ludzi, gdzieś szukać jakichś grup, nowych tematów, nowych miejsc pracy, poznania się, gdzieś wychodzenie też z propozycją współpracy, nieodrzucanie propozycji współpracy. To są różnego rodzaju właśnie też świętowania, czy miejsca, gdzie po prostu są ludzie, żeby na przykład, nie wiem, rozwijać się, to są też szkolenia, warsztaty, rozwijać się, uczyć się, spotykać dane osoby, które są przewidziane na Waszej ścieżce, tak? No więc ciekawe, ciekawe energie. Energie są kolektywne, wybiórcze, ale już wiele informacji zostało tutaj powiedzianych. Być może sami dobrze, gdybyście coś zorganizowali, coś dla ludzi, coś między ludźmi. Po prostu też to jest ważne dla jakiegoś właśnie takiej wspólnoty.
Tak? Wyjść z jakimiś propozycjami, wyjść z jakimiś projektami, ok? Być może nie bać się konfrontacji, tak? Z innymi. To też jest ważna informacja. Jesteście wspierani, czyli ze spokojem. Fajnie. Dziękuję bardzo i zapraszam dwójki. Co w tej energii nowiu dla Was? O, dobrze. Słuchajcie, dwójeczki, Wy macie przepływ. Tutaj jest pokazane, poruszaj się swobodnie, jak woda. Bądź elastyczny, elastyczna. Ciesz się tym, co w Tobie jest najlepsze w każdej chwili. Słuchajcie, tutaj nie ma zastoju. Tutaj jest przepływ, on może być powolny. Zobaczcie, tutaj nie ma jakiejś kaskady, tak? Nie ma jakiejś rwącej rzeki, przepraszam. Ale jest cały czas przepływ. Idziemy dalej, idziemy do przodu. Tu jest nurt, tu są możliwości. Zobaczcie, jeżeli są blokady, można je opłynąć, tak? Można gdzieś znaleźć ujście, wyjście, gdzieś okrążyć, tak? Tak jak to robi woda, ona zawsze znajduje gdzieś wyjścia, nie? I to jest też podpowiedź dla Was. Więc nie ma tu zastoju. Jest spokój, ok? Tutaj anioły mówią do Was, że chcą się podzielić wielokrotnie z Wami jakąś informacją, przekazać Ci jakąś wiedzę. To może być w różnej postaci. Tu akurat pokazuje się książka. Jest nawet tu powiedziane, że książka może odwrócić się na konkretnej, otworzyć się, przepraszam, na konkretnej stronie. Czytaj, ucz się. Taka jest informacja. Zobaczcie, tutaj macie piękną energię sukcesu, piękną energię zaufania sobie, zaufania w swojej możliwości, w te możliwości, które też daje wszechświat, w odpowiednie kierunki, odpowiednie wybory. Tutaj można wiele zdobyć, tutaj mogą się rozjaśnić pewne sprawy, wyjaśnić pewne sprawy. W ogóle dążcie też do klarowności, do rozjaśniania, tłumaczenia pewnych tematów, do rozwoju, do samoświadomości na wszelkich poziomach, w różnych sytuacjach waszych życiowych, tak? I tutaj jest też poszukiwanie wiedzy też do tego i w sobie, i na zewnątrz, do tego, by sobie pomóc, sobie też i innym i wtedy właśnie rozwiązywać różne sytuacje, znaleźć to światło, tak? Znaleźć tą odpowiednią drogę, to odpowiednie rozwiązanie. To jest też temat uwolnienia, uzdrowienia, wyjścia z pewnych impasów. To jest energia lekkości, tak? Więc tutaj też no piękna energia, która też mówi o Słuchajcie, takiej energii wewnętrznej, wewnętrznym świetle, sposobnościach. No bardzo, bardzo ładnie. Więc płyńcie dalej. Płyńcie nawet w jakieś nieznane tereny. Rozszerzajcie tutaj też spektrum swojego poznania, działalności. No tu jest energia sukcesu, więc no, tutaj należy pozbyć się jak tylko można, czy zminimalizować strefę lęku, cienia, tak? Więc też piękna energia. Wypatrujcie też znaków, odczytujcie symbole, tak? To też będzie dla Was ważne, bo je dostajecie. Świetnie, pozdrawiam serdecznie, pa pa.